Teściowa zażądała, żebym zrezygnowała z pracy po ślubie, a potem publicznie oskarżyła mnie o lenistwo. Kiedy pierwszy raz się zaręczyłam, byłam w niebo wzięta. Czułam, że wszystko układa się idealnie. Miałam poślubić miłość mojego życia, a nasz związek wydawał się doskonały. Aż do momentu, gdy moja teściowa się zaangażowała. Od samego początku wydawała się nadmiernie zainteresowana tym, jak wpasuje się w jej idealną wizję rodziny. Powiedziała mi wprost, że po ślubie muszę zrezygnować z pracy. To właściwa rzecz do zrobienia dla twojego męża, powiedziała. Miejsce kobiety jest w domu, wspierając swoją rodzinę. Byłam w szoku, pracowałam na swoją karierę przez lata, ciężko się starałam, żeby się wybić zawodowo, a praca była czymś, co kochałam. Nie chodziło tylko o pieniądze, to była część mojej tożsamości. Ale z szacunku do mojego narzeczonego i jego rodziny starałam się zrozumieć jej perspektywę. Może była po prostu staroświecka, pomyślałam. Mimo wszystko delikatnie sprzeciwiłam się, tłumacząc, że nie jestem gotowa zrezygnować z kariery. Liczyłam, że zrozumie, że mogę pogodzić małżeństwo z pracą, ale ona nie przyjęła tego do wiadomości. Nadal nalegała, że lepiej byłoby dla mnie, gdybym została w domu i zajmowała się domem. To było niewygodne, ale liczyłam, że po ślubie sprawy się uspokoją. Nie wiedziałam jednak, że sytuacja stanie się gorsza. Po ślubie nadal pracowałam, ale nieustannie słyszałam komentarze od mojej teściowej o tym, jak nietypowa jestem. Na spotkaniach rodzinnych opowiadała wszystkim, że za bardzo koncentruję się na pracy i jak to nie jest to, co powinna robić dobra żona. Czułam, że ciągle atakuje moje decyzje i moją niezależność. A potem pewnego dnia przekroczyła granicę. Podczas rodzinnej kolacji publicznie oskarżyła mnie o lenistwo. Powiedziała, że zaniedbuję swoje obowiązki jako żona, ponieważ spędzam za dużo czasu w pracy i nie poświęcam wystarczająco uwagi mojemu mężowi. To było upokarzające. Nie miałam pojęcia, skąd to się wzięło. Mój mąż w pełni wspierał moją karierę, mieliśmy zdrową równowagę w życiu, nigdy nie narzekał na moją pracę, ale słowa jego matki nadal dźwięczały mi w głowie. Musiałam to wyjaśnić. Wstałam i powiedziałam wszystkim, że nie będę przepraszać za to, że pracuję. Nie byłam leniwa za to, że zapewniałam sobie życie i wnosiłam do wspólnego budżetu. Wręcz przeciwnie, byłam dumna ze swoich osiągnięć, ale również jasno dałam do zrozumienia, że nie będę pozwalać, by ktoś manipuluje mną i umniejszał moją wartość, zmuszając mnie do podążania za jego przestarzałymi ideałami. W sali zapadła cisza. Drżałam, ale wiedziałam, że to była właściwa decyzja. Mój mąż stanął po mojej stronie, a po tej rozmowie teściowa już nie poruszała tego tematu. Przynajmniej nie bezpośrednio. Niezręczność pozostała, ale odmówiłam pozwolenia jej, by narzucała mi, jak mam żyć. Patrząc wstecz, był to trudny i emocjonalny czas, ale ostatecznie nauczyłam się, jak ważne jest stawianie granic, nawet w rodzinie. Zrozumiałam, że moja kariera i małżeństwo mogą współistnieć i nie pozwolę nikomu czuć się winna za podążanie własną drogą.